Piotr Szkocki, dzień dobry, zapraszam na Teletydzień. Dla niektórych już, a dla pozostałych nareszcie. Uczniowie zbierają siły, by rozpocząć drugie półrocze nauki w szkole. Przez ostatnie dwa tygodnie atrakcji w Policach dla nich nie brakowało. Od początku ferii towarzyszyliśmy atrakcjom przygotowanym przez Miejski Ośrodek Kultury. Drugi tydzień odbył się pod hasłem Niewiarygodnie proste. Ta nazwa to także marka ekipy entuzjastów nauk przyrodniczych, którzy na scenie polickiego MOK-u przygotowali liczne konkursy i pokazy. Po występach scenicznych dzieci i młodzież miały okazję wziąć udział w warsztatach naukowych. Chociaż ferie oznaczają wolne od nauki, to żądnych wiedzy umysłów nie brakowało. Uczniowie wrócą teraz do szkoły bogatsi o nowe pojęcia. Ciecz nienewtonowska czy możliwości octu kuchennego są im teraz dobrze znane. Wiedzą też, jak wyprodukować energię. To już kolejny rok, w którym na scenie króluje nauka. Jak widać, przyswajanie jej przez zabawę przynosi wymierne efekty. Nic nie uczy lepiej jak doświadczenie, dosłownie i w przenośni.
Były jakieś eksperymenty, był ciekły azot, który dzisiaj użyjemy do takich fajnych wybuchów. To będzie pomieszanie wody z ciekłym azotem w butelce plastikowej i wyrzucimy przez okno, bo niektórzy mi mówili, że wyjdziemy na dwór.
Rzeczywiście ostatniego dnia ferii publiczność z Miejskiego Ośrodka Kultury odziała się w kurtki i wyruszyła na dwór. Ekipa Niewiarygodnie Proste przygotowała wybuchowy pokaz, który jednocześnie był kulminacją zajęć przygotowanych dla feriowiczów. Równocześnie w Policach odbywają się inne zajęcia. Nie brakowało ich w świetlicach i bibliotekach. Przy ulicy Wojska Polskiego przeszkolono dzieci na młodych piratów. Adepci poznali piracki kodeks, okrojony jednak z okrucieństwa, którego nie wstydzą się powszechnie znani władcy mórz.
Nie ma to jak los pirata, to na drodze raz mu stanie z tego kasza na śniadanie.
Niektórzy woleli spędzić ferie na sportowo. Lato w środku zimy zorganizował Ośrodek Sportu i Rekreacji w Policach. Sportowe zmagania rozpoczął otwarty trening z gwiazdą piłki nożnej. W polickiej hali sportowej pojawiło się ponad sześćdziesięcioro dzieci. Byli także goście z Pasewalku. Gwiazdą piłki nożnej był wielokrotny reprezentant Polski, zawodnik Wisły Kraków i Pogoni Szczecin Maciej Stolarczyk.
Dzisiejszy trening jest takim treningiem pokazowym bardziej niż, niż jakąś formą.
e, nauki ścisłych rzeczy, ponieważ ilość, jaką mamy dzieci, jest e, jak gdyby utrudnia nam e, założone cele, chociaż e, takim celem jest e, kontrola nad piłką, czucie piłki, e, koordynacja. To są takie cele tego, tych zajęć, które dzisiaj prowadzimy.
Trening rozpoczął się od tradycyjnej rozgrzewki. Trenerzy próbowali pobudzić przyszłych piłkarzy do wykonania swojej pracy jak najlepiej. Uczestnicy tego spotkania chętnie przyszli na czwartkowy trening.
Nie lubię siedzieć w domu, lubię grać w piłkę. Tu są takie zajęcia dla, dla piłkarzy. Przyjechał Mac, Maciej Stolarczyk i prowadzi z nami różne te zabawy i tak dalej. I trening.
Przyjazd gwiazdy piłki nożnej na ferie zimowe wywołał wśród dzieci zaciekawienie, bo nie było wiadomo, kto to będzie.
Jak napisali, że jakaś gwiazda, to jest strasznie, strasznie ciekawe, strasznie ciekawe, jaka tam przyjdzie gwiazda.
Policki Ośrodek Sportu i Rekreacji zorganizował ferie z myślą o młodych sportowcach. Będą na przykład zawody pływackie i turniej gry w kręgle.
Warsztaty sportowe bardzo fajnie zorganizowane. Sam tytuł mówi właśnie lato w środku zimy. Na dworze zimno, nieprzyjemnie, deszczowo, natomiast tu na hali jest gorąca atmosfera.
Zwieńczeniem sportowych zmagań będzie niedzielny polsko-niemiecki turniej piłki nożnej. Zawody odbędą się w hali Ośrodka Sportu i Rekreacji przy ulicy Siedleckiej. Początek o godzinie dziesiątej.